Siemaneczko, z tej strony oczywiście Kerfild, witam was znowu z mojej piwnicy. Tak jest, wróciliśmy do piwnicy, bo wcześniej było za jasno, a to przecież nie może być za jasno. Tutaj drugi tydzień już się praktycznie kończy, nie wiem, co tu się stało, komando, jakieś foki, doki, także trzeba tutaj zrobić jakieś misje. Widzę, że w tym tygodniu do zdobycia tylko sześć gwiazdek, troszkę mało, ale no cóż, dzisiejszą misję, jaką sobie zagramy, to będzie demolka wybuchowy pływak. Brzmi ciekawie. Zobaczymy, czy też ciekawie będzie się grało. Trzeba będzie zabić czternastu wrogów w demolce albo zadać jakieś obrażenia granatami, ale nawet nie piszę ile. W każdym razie lecimy. Kurwa, ale misje dają mi te nazwy, jakieś komando foki, foki, doki jakieś. Pierdziele, co to jest? O, napad na bank, tu mnie niczym Bonnie i Clyde. Dobra, lecimy. Wybieramy C T. Kurde, nie zapałem się na tą rundę. Dobra, przejmiemy Edwarda. Ja pierniczę, co tu tak głośno ten C S jest? Ich nie powaliło? Nie wiem, co tu się stało. No ale dostali cztery strzały. Dobrze, bo tutaj sobie dobrze radzi. Bo J K F, aż pasuje to do mnie. Dobra, lecimy. Szkoda, bo miałbym już cztery kile. No ale to nie czternaście kili robimy na demolce i zdemolujemy ten tryb w piękny sposób. Oczywiście trzeba grać jak, jak retard, czyli jak to ja zawsze gram. Nie pamiętam, gdzie się dokładnie wychodziło, bo właśnie o to mi chodziło. Ale wszystko wiem. Kiedyś... No tutaj jest ostatni. No i pięknie, dwa kile mamy, więc i tak jest git. Lecimy do następnej rundy. Oh. Kolejny pierdolony dzień. Raz tą zarąbaną grę. Jakiegoś nejda mamy. Wow, ale dostałem strzała od jakiegoś Jordana. To ma być w ogóle. Ale nas porobili jak borowiku, bo oni jeszcze w trójkę przeżyli, ale to lepiej. Ty, zadaj obrażenia granatami i to ja już nawet nie muszę męczyć, bo ja przeszedłem tą misję. Serio?
Co, co to się stanęło?
Chodziło o to po prostu, żeby komuś granata rzucić na przykład pod nogę. Mhm. To szybka misja. Zsuwamy się tu.
Kampimy jak retardy. Aj, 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 pan receptor nas zabił. Przykro nam z tego powodu. Ale ta misja jest dziwna, bo można było ją przejść naprawdę w trzydzieści sekund nawet. Jak, no tam jedną rundę trzeba było poczekać i wystarczyło mieć nade'a i już się przechodziło. No dziwna, dziwna sprawa. No i easy. Wygrana runda. Ło, jak się tam skampił, to on do mnie pewnie wcześniej ładował już od początku. Nie, to jakiś chłop się blokuje jak idzie w ogóle. Dobra, daj pan spokój. Ciekawe, czy przy okazji byśmy te kile zrobili czternaście. Tak się nie napalałem, tak sobie na spokojnie gram, więc teoretycznie tak się gra lepiej niż jak się chce coś zrobić, ale tak zabijają mnie w takich dziwnych pozycjach. Wow. Kurde, nie wiadomo, czy info nie mieli. Tamten chłop wiedział od razu, gdzie jestem. No ale wiadomo, jak to jest grać na tych trybach od grubasa, bo tutaj można grać z kolegą, który wam daje info, gdzie ktoś stoi, więc takie gry. No ale nic, można sobie tę misję porobić. Mhm. Ciekawe. Maślaczek, borowiaczek, jak to się mówi. Co to zamiana stron czy koniec? Remis, pięć do pięciu. Ło, spoko, spoko. No to wyszła to szybciutka misja. Coś tu jeszcze dostaliśmy. Jakiś dopalacz do P D, tak zwanego. Gwiazdka zdobyta. Ten dopalacz sobie użyjemy od razu, bo czemu nie? Stopień trzynasty. Szybciej mi level wleci, więc będzie odznaka jeszcze za ten rok. A w tym, w tym roku już mamy, to może poczekam, bo za niedługo się rok kończy i w sumie zrobię sobie tak, że na samym początku dwa tysiące dwudziestego drugiego sobie użyjemy i będziemy mieć odznakę w kolejnym roku, więc taki będę pomysłowy. Oczywiście dajcie mi znać, czy chcielibyście jakąś dłuższą misję w następnym odcineczku, żebym może nagrał tutaj jakiś, nie wiem, no akurat z tych misji, co tutaj by było, no to te pięćdziesiąt wrogów jakbym zabił, no to byłoby dużo dłuższe, ewentualnie jakiś turniejowy może następnym razem, bo zawsze jakiś turniejowy jest, także dajcie mi znać w komentarzu, a ja się już z wami żegnam, widzę się w następnym odcinku z operacji Riptide. Bye!